Daniem, które teraz przygotuję, będzie bowl. Jest to potrawa inspirowana kuchnią azjatycką. Podstawą tego dania będzie ryż. Więc tak, najpierw zajmiemy się tofu. Trzeba je pokroić w kostkę, może być mniejsza, większa, jak w sumie wolicie. Dwie łyżki sosu sojowego. Do tego jeszcze dwie łyżki oleju, może być, może być olej rzepakowy, może być olej sezamowy, on też na pewno doda jeszcze bogatszego smaku. Do tego dodaję łyżeczkę wędzonej papryki, łyżeczkę papryki słodkiej. Dodaję tak jedną trzecią łyżeczki granulowanego czosnku, można dodać też czosnek świeży. Do tego szczypta pieprzu oraz jeszcze odrobina kuminu. To wszystko mieszam razem, żeby każdy kawałeczek tofu został obtoczony. I jeśli chodzi o mąkę ziemniaczaną, to tutaj dodaję jej no około dwóch łyżek. Najpierw dwie łyżki, zobaczę, czy na pewno odpowiednia ilość panierki jest na moim tofu. I tak przygotowane i wymieszane tofu przekładam do urządzenia. W międzyczasie, kiedy smaży się tofu, możemy przygotować sos. I tak, do, do zrobienia tego sosu potrzebuję masła orzechowego. Dodaję tutaj takie dwie, trzy czubate łyżki. Do tego ponownie sos sojowy, dwie łyżki. Sok wyciśnięty z cytryny. Już. I do tego mleko kokosowe. Dobra. Wymieszajmy składniki, aby się połączyły. I do tego jeszcze tak jedna czwarta też łyżeczki kuminu, żeby zaostrzyć troszeczkę smak naszego sosu.
Program piekący tofu się już skończył. Na urządzeniu wyświetla się napis End, także otwieram. Ok, wygląda bardzo dobrze. To jest już gotowe tofu, tak jak mam nadzieję można usłyszeć, jest bardzo chrupkie. Przygotowuję ciecierzycę. Akurat ciecierzyca bardzo prosta. Wystarczy wsypać ją do miseczki. Tutaj mam dwieście gram ciecierzycy. Do niej też dodaję papryki wędzonej, łyżeczkę i łyżeczkę słodkiej papryki, szczyptę pieprzu. I tutaj nie dodaję sosu sojowego, dlatego dodam troszeczkę soli. No ja dodaję tak około też jednej trzeciej łyżeczki. I łyżkę oleju. Ok, mieszam wszystko razem. I wrzucam do airfryera. Ostatni element tego dania, który również przygotuję przy wykorzystaniu multicookera, będzie rzodkiewka na ciepło. Ok, rzodkiewkę kroimy na połówki. Tutaj mam niektóre takie malutkie, to już nie będę ich przekrajać. I tutaj akurat rzodkiewki też nie doprawiam jakoś bardzo szczególnie, tylko również dodam tylko troszeczkę oleju, żeby po prostu też lepiej się ona nam podsmażyła. Dobra. Proszę bardzo, ciecierzyca jest już gotowa. Ostatni element, rzodkiewka. A teraz przygotujemy ogórka. Ja pokroję go w takie drobne paseczki. I oczywiście jeszcze awokado. Tadam. Najłatwiejszy sposób, żeby wyjąć pestkę, to nabić ją na nóż i wciągnąć. Okay. Awokado można albo od razu w środku w y, skorupce, w skórce pokroić i wyciągnąć, albo wyjąć łyżką po prostu i pokroić na desce.
Ostatni element naszego bowla, naszego przepisu, to jest właśnie rzodkiewka. Tak jak mówiłam, podstawą jest ryż i do ryżu dodajemy tofu. Dodając, dodaję kolejne składniki do wcześniej ugotowanego ryżu. Tutaj może obok tofu dodam rzodkieweczkę. Dalej ciecierzycę, awokado i ogórek. I polać sosem. Sos warto y, zawsze trzymać pod, ręk- pod ręką, w razie gdybyśmy jednak potrzebowali większej ilości. Y, zamiast sosu orzechowego możemy jeszcze ewentualnie polać to danie tahini. Proszę bardzo. Gotowy bowl.